Kosmetyki marki Intensis ColorArt pozwalają na różnorodne rozwiązania. W tym filmie pokażemy jeden ze sposobów na wyjście z ciemnego koloru za pomocą proszków rozjaśniających. W naszej linii mamy proszki rozjaśniające dwóch rodzajów. Jeden rozjaśnia do 6 tonów, drugi do 9 tonów. Oba proszki mogą być używane z różnymi płynami utleniającymi oraz są wykorzystywane tak dla otwartych, jak i zamkniętych technik. Przed rozpoczęciem musimy przeprowadzić test na jednym lub kilku pasmach. Taki test da nam możliwość oceny jakości oraz rozjaśniających właściwości włosów. W wyniku testu możemy się dowiedzieć, czy włosy wytrzymają długotrwały wpływ produktów rozjaśniających i jaki maksymalny kolor według głębi tonu możemy otrzymać. Dla przeprowadzenia testu wykorzystamy proszek rozjaśniający na 9% utleniaczu. Po zakończeniu czasu trzymania ściągamy mieszankę z włosów jednorazowym ręcznikiem. Ważne, żeby ręcznik był suchy. Kiedy mieszanka zostanie usunięta w całości, przeprowadzamy test włosów na elastyczność i rwanie. Zaczynamy pierwszy etap rozjaśniania proszkiem rozjaśniającym z utleniaczem 3%. Po zmieszaniu składników zostawiamy je na kilka minut, 2, 3, nie dłużej. Mieszanka stanie się bardziej ciągnąca i gęsta. Tylko kiedy osiągnie taką konsystencję, można zacząć pracę. Będziemy zaczynać od potylicy. Nakładamy, odstępując odrobinę od nasady, ponieważ przy samych cebulkach temperatura jest wyższa i ich rozjaśnianie będzie odbywać się szybciej.
Po pierwszym nałożeniu i odczekaniu czasu trzymania ściągamy mieszankę z włosów suchym ręcznikiem. Do tego będziemy używać jednorazowy ręcznik papierowy. To bardzo ważne. Ściąganie zaczynamy od potylicznej części, z której zaczynaliśmy nakładanie. Od niej też zaczynamy ściąganie mieszanki. Pracując z tą modelką wybraliśmy metodę zwiększania utleniania. Dlatego drugą mieszankę będziemy przygotowywać na 6% utleniaczu. Po ściągnięciu pierwszej mieszanki już jest doskonale widoczna różnica pomiędzy nasyceniem pigmentu. Dolne włosy rozjaśniły się o wiele lepiej niż górne. W związku z tym, że mieszanka była nakładana dosyć szybko, różnica 10 minut nie miała wielkiego znaczenia. Jednak drugą mieszankę zaczniemy nakładać od ciemnych stref. Trzecim krokiem będzie nakładanie rozjaśniacza na 9% utleniaczu, ponieważ nasza technologia polega na zwiększaniu utleniania. Całkowicie usuwamy mieszankę z włosów przed następnym nałożeniem. Każde kolejne nałożenie zaczynamy od najciemniejszych stref. Oglądamy włosy i określamy, w którym miejscu mają ciemniejszy kolor. Od tej strefy zaczynamy nakładanie. Do ostatniego nałożenia będziemy wykorzystywać dwie mieszanki. Utleniacz na 12% oraz proszek rozjaśniający 6 i 9 tonów, ponieważ w strefie twarzowej odcień wyszedł zbyt czerwony. Musimy go wyczyścić.
Po trzecim nałożeniu otrzymaliśmy różnokolorowe włosy. Tutaj widzimy, że potylica wyszła o wiele jaśniejsza niż boczne części, dlatego na czwarte nałożenie będziemy wykorzystywać dwie różne mieszanki. Na potylicy otrzymaliśmy bardzo jasny, ładny, żółto-miodowy odcień, a na bocznych strefach włosy stały się czerwone. Czerwony musimy zneutralizować. Nakładanie zaczynamy znowu od najciemniejszych części. W pierwszej kolejności nakładamy mieszankę rozjaśniacza 9 tonów z utleniaczem 12% na najciemniejsze strefy. Później będziemy nakładać na odrosty. Mieszankę z mocą 9 tonów nałożyliśmy na czerwone włosy. Po nałożeniu pierwszej mieszanki od potylicy zaczynamy nakładać na nasadę i wszystkie pozostałe włosy słabszą mieszankę. Proszek rozjaśniający 6 tonów na 12% utleniaczu. Po wysuszeniu włosów musimy znaleźć ciemne plamy i określić poziom głębi tonu oraz odcień. Do tego będziemy wykorzystywać testowe pasma i tu jedna podpowiedź. Jeżeli przykładamy włosy naturalnego koloru do włosów, które mają żółty lub pomarańczowy odcień, bardzo trudno określić, czy odpowiadają one głębi tonu, czy nie. To pasmo wygląda ciemniej niż kolor, który mamy na włosach. Siódemka również, ale dziesiątka jest mocno jaśniejsza. Obecność takiego jaskrawego odcienia przeszkadza nam w dobrej ocenie poziomu głębi tonu. Dlatego skorzystamy z triku i będziemy oglądać pasma przez kamerę telefonu. Przy przybliżeniu widzimy, że najbardziej podobny jest poziom 9 i 8. Teraz spróbujemy określić dokładnie. Na pewno nie dziesiątka. Będziemy robić jeszcze jedno zdjęcie.
Określamy otrzymany poziom głębi tonu jako 8 i będziemy od niego wychodzić. Po określeniu poziomu głębi tonu trzeba określić dominujący odcień. Tutaj doskonale widzimy, że jest miedziany, ale do której z naszych farb jest najbardziej podobny, określimy za pomocą palety. Kolor do repigmentacji 8,4G. Nasza repigmentacyjna mieszanka jest gotowa, a my powinniśmy ją teraz nałożyć. Nakładamy tylko na jasne strefy włosów, starając się unikać trafiania w ciemne plamy. To będą odrosty i może tutaj trochę na środek. Z każdym pasmem pracujemy indywidualnie. Mieszankę repigmentacyjną trzymaliśmy na włosach 15 minut. Teraz będziemy myć, ale ważnym krokiem jest emulgacja. Na początku włosy musimy namoczyć i rozprowadzić farbę na całe włosy. Po repigmentacji musimy ten jaskrawo rudy kolor zneutralizować. Do neutralizacji wybraliśmy kolor 8-11. Później musimy trochę podsuszyć włosy ręcznikiem, żeby usunąć zbędną wilgoć. Teraz widzimy wynik otrzymany po repigmentacji i neutralizacji. W myjce nie było tego widać, jednak teraz przy dobrym oświetleniu możemy zobaczyć, że otrzymaliśmy taki 2-centymetrowy paseczek, który według głębi tonu jest jaśniejszy niż odrosty i pozostała długość. Dlatego, żeby mieć możliwość otrzymania równomiernego koloru na całej długości, na te jasne miejsca musimy przywrócić złoty pigment. Na odrostach, ponieważ neutralizacja wyszła pastelowa, jeszcze bardziej zneutralizować miedziany, a na długość nałożyć już wybrany kolor, ponieważ tutaj wyszedł nam dobry ton.
Receptury mieszania będą następujące. Nasz oczekiwany kolor może być według tonu na 7. poziomie. Chcieliśmy zimny odcień, może być brązowy zimny. I teraz będziemy mieszać farby. Farba przygotowana. W pierwszej kolejności zaczniemy bardzo oszczędnie nakładać farbę 803 na ten pasek. Oszczędnie, dlatego że następną farbę będziemy nakładać po wierzchu. Nie zmywamy mieszanki repigmentacyjnej. Kiedy mieszanka repigmentacyjna zostanie nałożona na środek, od razu zaczynamy nakładać farbę na odrosty. Po nałożeniu farby na odrosty od razu zaczynamy nakładać trzecią farbę na długość. Cała praca zajęła nam blisko 13 godzin. Wykonaliśmy 4 nałożenia rozjaśniacza, zwiększając moc utleniacza. Zaczęliśmy od 3%, kontynuowaliśmy z 6, 9, 12% oraz dwoma mocami proszków rozjaśniających. Proszek 9 tonów nakładaliśmy na najbardziej czerwone odcienie. Proszek 6 tonów z 12% utleniaczem nakładaliśmy na odrosty. Później przeprowadziliśmy repigmentację. Do tego etapu był wybrany odcień 8,4G, trzymany 20 minut na włosach. Zrobiliśmy neutralizację rudego odcienia na myjce, używając farby 8,11. Później farbowaliśmy wszystko na jednolity kolor. W rezultacie otrzymaliśmy zimny, popielaty na poziomie 7 tonu. Spędziliśmy nad tym niemal 13 godzin. Przed wysuszeniem używamy dwufazowy spray kolor do ochrony koloru oraz ochrony włosów przed działaniem wysokiej temperatury. Przed użyciem spray wstrząsnąć, a potem nanieść na włosy.